Cześć wszystkim, witam Was w kolejnym odcinku recenzji figurek koni. Dzisiaj zrobię dla Was recenzję klaczy fiordzkiej z firmy Mojö na rok 2012. Nazywa się ona Akira i jak widzicie jest maści bułanej. Jest to klacz, która ma taką bardzo ciekawą pozycję, bardzo niespotykaną, czyli taką pasącą się, jedzącą trawę, pijącą wodę, cokolwiek byście chcieli zrobić z tą klaczą, no to właśnie ma ona taką pozę pasącego się konia. I ta poza jest bardzo rzadko spotykana u modeli koni i bardzo się cieszę, że mam kolejny model właśnie w tej pozycji, która jest po prostu świetna. Grzywa tej klaczy jest charakterystycznie przycięta dla koni fiordzkich. Większość koni fiordzkich właśnie tak ma przycinane grzywy i bardzo dobrze, że zostało to przedstawione. Grzywa tej klaczy jest bardzo szczegółowo wykonana, ma wszystkie zaznaczone włoski, ładnie malowane. Naprawdę świetnie wygląda ta grzywa. Natomiast ogon niestety im totalnie nie wyszedł. Nie podoba mi się, jego kształt jest dosyć dziwny, a cieniowanie to już w ogóle koszmar. Zobaczcie, jak chamsko zostało zrobione to cieniowanie. Nie jest w ogóle zrobione ombre, tylko takie chamskie przejścia, które po prostu okropnie wyglądają i moim zdaniem ten ogon to jest totalna porażka. Natomiast jeśli chodzi o resztę malowania tej klaczy, jej ciała, to bardzo ładnie zostało zrobione to malowanie. Ma ładnie pocieniowane nogi oraz ma namalowaną też pręgę grzbietową bardzo dobrze. I tak jak wcześniej mówiłam o grzywie, no to jej malowanie też jest bardzo ładne, tak jak reszta ciała, ale niestety ogon, tak jak już mówiłam, no słaby. Jeśli chodzi o jej szczegóły, to ma ta klacz zaznaczoną fakturę sierści bardzo mocno. Jedyna rzecz, do której mogę się przyczepić, to jej kopyta, bo oprócz okropnego ogona ta klacz ma bardzo niechlujnie zrobione podkowy, nie ma też zaznaczonych strzałek kopytowych, więc kopyta i ten ogon to jest jedyna rzecz, do której mogę się przyczepić przy tej klaczy. A nie patrząc w ogóle na te wszystkie wady, to muszę powiedzieć, że ta klacz jest przeurocza, bardzo mi się podoba jej poza, to jak ona wygląda. Mimo że tak ogólnie to nie przepadam za Końmi rasy fiord, to muszę powiedzieć, że ta klaczka naprawdę mnie zauroczyła. Świetnie wychodzi na zdjęciach i ta jej poza to wygląda świetnie. Ten jej pysk jest przeuroczy, naprawdę zachwycam się tą klaczą, od kiedy zobaczyłam ją na żywo. Bardzo długo też jej szukałam i chciałam ją kupić, także bardzo się cieszę, że w końcu mam tą klacz, bo jest po prostu świetna. A jeśli Was ciekawi, gdzie ją kupiłam, to zamówiłam ją na Allegro u sprzedawcy figureczki.pl. Wiem, że teraz dosyć często mówię o tym sprzedawcy, ale naprawdę mogę go polecić, bo ten sprzedawca ma naprawdę świetne oferty właśnie z końmi firmy Mojö czy Safari Ltd Schleich CollectA. Naprawdę nie mam tutaj do niczego się przyczepić, jeśli chodzi o tego sprzedawcę i podsumowując, naprawdę polecam ten model, bo ma on świetną pozę i naprawdę przeuroczo wygląda pomimo tych paru wad.